Witam serdecznie, szczęść Boże. Zapraszam do krótkiej podróży w świat starożytnych chrześcijan, świat ich lęków, obaw, przekonań. Świat, który choć historycznie jest odległy, to jednak pod wieloma względami ciągle nam bliski. Na samym początku trzeba powiedzieć, że świat pierwszych chrześcijan to był świat pogański, świat religijności pogańskiej, bogów, herosów, tajemniczych sił. I nie byłoby w tym nic strasznego, gdyby nie jeden raz, niejednokrotnie te siły jednak pokazywały swoją moc. W ten sposób trudno było im zaprzeczyć. Stąd pierwszych chrześcijan dręczyły różnego rodzaju pytania. Pytania dotyczące tego świata. Kim są bogowie pogan? Jaką mają moc? Jak się wobec nich w związku z tym zachować? Jak powinni się wobec nich zachować chrześcijanie, ludzie wierzący? Co mają zrobić? W gruncie rzeczy te pytania nie są nam jakoś obce. Wobec takich pytań stanął też swego czasu jeden ze starożytnych kaznodziejów, święty Augustyn. Przyjrzyjmy się rozwiązaniom, które on zaproponował swoim słuchaczom. Jak to się zaczęło? Augustyn, jak co roku, przygotowywał jako biskup w małym portowym mieście Hipponie chrześcijan do chrztu. Po Wielkanocy miał zwyczaj spotykać się z nimi na swobodnych rozmowach, wysłuchiwać ich pytań, odpowiadać na wątpliwości. I pewnego razu, a było to mniej więcej na początku V wieku, między rokiem 406 a 410, jeden z jego rozmówców, neofitów, zadał mu pytanie, jak to jest z tą mocą demonów, jak to jest z mocą bożków pogańskich, bo pierwsi chrześcijanie utożsamiali ich z demonami. Jaką mają one moc, skoro potrafią słusznie, trafnie przepowiedzieć wiele wydarzeń? I przywołał wydarzenie, zdarzenie, które wstrząsnęło całym Cesarstwem Rzymskim w tamtym czasie. Pod koniec IV wieku, w 391 roku w Aleksandrii zburzona została świątynia, pogańska świątynia bożka Serapisa, Wielki Serapejon, miejsce wielu pielgrzymek, sanktuarium, pogańskie sanktuarium.
Nie byłoby w tym nic strasznego, gdyby nie fakt, że rzekomo zburzenie Serapejonu poprzedziła plotka, przepowiednia, której źródłem miał być sam Bożek, sam Serapis. Augustyn nie był do końca pewien, czy przepowiednia jest prawdziwa. W samo wydarzenie historyczne zburzenia Serapejonu raczej nie wątpił, ale nie dyskutował z tym. Dzisiaj wiemy, że całkiem możliwe, że taka plotka się pojawiła. Mogła mieć różne źródła. Mówią o tej plotce, o takich przepowiedniach pogańscy pisarze. Mówią o nich także pisarze chrześcijańscy. Jeden z chrześcijańskich historyków, Sokrates Scholastyk, wspomina, że być może plotka, nie chcę sam w to wierzyć, ale być może plotka ma źródło w tym, że kiedy po zburzeniu Serapejonu do ruin weszli chrześcijanie, zauważyli na murach znak Ankh, przypominający chrześcijański krzyż. Stąd wyciągnęli błędny, zdaniem Sokratesa, wniosek, że to sam krzyż się ukazał, bo zapowiedział zburzenie pogańskiej świątyni. Podobnym tropem szedł inny chrześcijański historyk, Rufin z Akwilei. Dla nas jednak o wiele bardziej wiarygodny może być pisarz pogański. Eunapios z Sard w swoich pogańskich żywotach sofistów, jako autor niezbyt przychylny chrześcijanom, przytacza pewnego filozofa, Antonina z Kanopos, gdzie również znajdowała się świątynia poświęcona Serapisowi, który rzekomo miał powiedzieć, iż przyjdzie taki czas, tuż po jego śmierci, że wielki cień okryje ziemię i wszystkie te miejsca, mówiąc o świątyni Serapisa, zostaną zniszczone. Być może do takiej przepowiedni, do jej treści właśnie odwoływali się słuchacze Augustyna. Trudno to dzisiaj jednoznacznie stwierdzić. Augustyn nie polemizuje z plotką, ale odpowiada na wątpliwości swoich słuchaczy. Skąd demony biorą swoją moc? Skąd bogowie pogańscy utożsamiani z demonami, ze złymi duchami, posiadają wiedzę, która pozwala na przepowiadanie przyszłości?
Augustyn, odpowiadając, wyjaśnia najpierw naturę samych demonów. Kim są złe duchy? Jaka jest ich natura? Augustyn uważał, że demony posiadają swego rodzaju ciało, ciało eteryczne, duchowe, ciało, które pozwala im na niezwykłą szybkość w poruszaniu się. W związku z tym, skoro mogą pokonywać bardzo duże odległości z niesamowitą szybkością, są też w stanie zdobywać informacje, które nam, ludziom, nie są dostępne, albo które, żebyśmy mogli je sobie wzajemnie przekazać, wymagałyby wiele czasu. Augustyn uważał, że demony potrafią szybko zdobywać różne informacje, co nam, ludziom, wydaje się cudowne, a one w swojej przebiegłości wykorzystują je, by nas zwodzić. Inne prawdopodobne wytłumaczenie to większe doświadczenie złych duchów. Augustyn mówił, że przecież żyją one o wiele dłużej niż my. O wiele dłużej. To znaczy, że tak jak starsi ludzie mają większe doświadczenie, tak i demony mają większe doświadczenie różnych spraw, rzeczy. Jako przykład Augustyn podawał też żeglarzy albo rolników, którzy w swoim fachu cieszą się o wiele większym doświadczeniem, poznaniem niż inni zwykli ludzie. Potrafią rozpoznać znaki pogody, przepowiedzieć na podstawie różnych znaków pogodę, albo jaki plon przyniesie pole. Zwykli ludzie, ponieważ nie posiadają tego doświadczenia, nie są w stanie tego zrobić. Im też wiedza tychże przedstawicieli tychże zawodów może wydawać się niezwykła, cudowna. Demony mają o wiele większe doświadczenie różnych spraw i rzeczy niż my ludzie. Może nam się to wydawać cudowne, niezwykłe, ale to wcale nie oznacza, że posiadają boską moc. One wykorzystują jedynie to doświadczenie, by nas, ludzi, zwodzić. I wreszcie trzecia rzecz. Augustyn twierdził, że złe duchy wykorzystują także prawdziwe i słuszne proroctwa, jakie zostały zawarte w Starym Testamencie. Proroctwa ludzi natchnionych przez samego Boga. Proroctwa, które są prawdziwe. Złe duchy przypisują je sobie, wykorzystują informacje w nich zawarte i w ten sposób chcą się pokazać jako te, które potrafią przepowiedzieć przyszłość. A przecież, jak mówi święty Augustyn, w Starym Testamencie został przepowiedziany upadek bóstw pogańskich. Złe duchy doskonale o tym wiedziały. Wiedziały, że przyjdzie ten moment. A kiedy? Dzięki swojemu doświadczeniu wyczuwały, że już za niedługo będzie mieć miejsce, by w jakiś przewrotny sposób jeszcze bardziej podkreślić swoją moc, chciały przepowiedzieć to zburzenie.
Złe duchy zagrażają człowiekowi, wywołują lęk, niepewność. Ale jak pouczał swoich rozmówców święty Augustyn, nie należy się ich bać. Złe duchy, demony, pogańscy bogowie mają ograniczoną moc, ograniczoną pod wieloma względami. Nawet jeżeli ich poznanie i wiedza jest większa niż ludzka, to jednak nie przekracza i nie wychodzi, nie wynosi się ponad wiedzę i moc samego prawdziwego, jedynego Boga. Celem złych duchów jest fałszować, udawać, oszukiwać, zwodzić człowieka, byleby tylko nie zaufał prawdziwemu Bogu, tak mówi święty Augustyn. To jest dewiza złych duchów, to jest dewiza demonów. I wreszcie, co najważniejsze, kiedy święty Augustyn rozmawiał ze swoimi słuchaczami, z neofitami, wskazywał, że jest tylko jeden, prawdziwy Bóg i człowiek, który do jedynego Boga prowadzi, który może być pośrednikiem, który sam ma największą moc, który sam jest jedyną prawdą. To Jezus Chrystus. I to o nim, to prawdę o nim chciał przekazać święty Augustyn. Nawet jeżeli mówił o demonach, nawet jeżeli rozważał ich naturę, nawet jeżeli mówił o ich mocy, o przepowiedniach, które one składały, robiły, o znakach, które dawały, to tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać, że jest ktoś poza nimi, że w gruncie rzeczy jest ktoś, kto je przesłania. To Jezus Chrystus. Jedyny Bóg, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Myślę, że te wskazania, które święty Augustyn przed laty dawał dawnym chrześcijanom, pierwszym chrześcijanom, swoim słuchaczom, neofitom, nie straciły nic na swojej aktualności. Dla nas również są pożyteczne. Złe duchy dzisiaj nie przybierają może postaci starożytnych bóstw, ale wykorzystują wiele innych sytuacji, rzeczywistości. Pośrednio czy bezpośrednio posługują się nimi w tym samym celu, by udawać, fałszować, oszukiwać, zwodzić. Bylebyśmy tylko nie zwrócili się ku jedynemu i ku prawdziwemu Bogu, ku jedynemu i prawdziwemu Zbawicielowi, Jezusowi Chrystusowi.
U Niego więc trzeba szukać drogi. Każde z poszukiwań teologicznych, czy dotyczy starożytnych chrześcijan, czy chrześcijan współczesnych, czy rozważa większe czy mniejsze problemy moralne, dogmatyczne, społeczne, zawsze jest ukierunkowany na poszukiwanie prawdy. Prawdy. Do poszukiwania prawdy, którą dla nas wierzących jest Bóg, którą dla nas jest Jezus Chrystus, do poszukiwania tej prawdy zapraszam. Zapraszam w gronie społeczności Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Dziękuję za uwagę.